Mamy takie ćwiczenie. Teraz musimy oznaczamy prądy w oczkach, przy czym kierunki prądów mogą być dowolne. Dowolne, na przykład bierzemy I1, I2. Następnie wybieramy oczka i przejmujemy kierunki obiegu tych oczek, również w sposób dowolny, i przystępujemy do układania równań. To znaczy wybraliśmy kierunek prądu dowolny i obiekt do pisania tych prawa Kirchhoff, prawo Kirchhoffa możemy dowolny. Też możemy tą stronę lub tamtą stronę. Idziemy od tego punktu i wracając do tego punktu. Najpierw, ja myślę, musimy rysować te spadki napięcia na tych rezystorów. Jak prąd płynie tą stronę, spadek musi być tak, bo prąd płynie od wyższy potencjał do niższego. Tu tak samo, tu tak samo. Jeżeli idziemy tamtą stronę, jak mówiłem, jeżeli przechodzimy od minusa do plusa, piszemy plus, plus V1 minus VR1 minus VR2 minus VR3 równa się 0. Pamiętamy tylko, że tu płynie I1 minus I2 razy R2. Tu płynie I1, piszemy R1 razy I1. Tu płynie I1, piszemy R3 razy I1. To znaczy możemy pisać ten inaczej. To znaczy V1 jest równo R1 plus R2 plus R3 razy I1 minus R2 I2. Dobrze. Drugie oczko, drugie oczko, drugie oczko. Jesteśmy tu. Piszemy tą stronę prąd. Wybraliśmy to spadek jest tak. Tu spadek jest drugą stronę i spadek jest tu. I piszemy Jak mówię, idziemy tą stronę i wracając do tego punktu możemy pisać minus VR2 minus VR4 minus V2 minus VR5 równa się 0. To jest pierwszy wzór. I teraz R2 tu płynie I2 minus I1, R4 płynie I2, to jest R4 razy I2 i tu płynie I2 tylko, to znaczy R5 razy I2. Możemy pisać drugi wzór, to jest minus V2 równa się R2 plus R4 plus R5 razy I2 minus R2 i 1. Dobrze, piszemy tu na górze drugi wzór. Dobrze. Minus V2 równa się, jak mówiłem, R4 plus R2 plus R5 razy I2 i minus R2 i 1. I teraz numeryczne mamy V1 ile? 48 voltów równa się R1 to jest 10 plus R2 12, 26 i to jest 48 i 1 minus R2 12 i 2. Tu będzie minus 72 równa się minus 12 i 2 i plus 48, to znaczy to jest 14, 12, 22, 34, 48 i 2. Jeżeli pomnożymy to przez 4, to jest 1 drugi, będziemy mieli ile? 180, 192. Tu będzie 192 i tu minus 48. Jeżeli sumujemy, będę miał 120 równa się 180, przepraszam, to jest 1 i 1 i tu mamy 0, to znaczy I1 to jest 120 przez 180 i to jest ile? 2 trzecia amper. I możemy teraz obliczyć I2, używając ten wzór na przykład minus 12 razy 2 trzecia plus 48 i 2 minus 72 plus tu 4 razy 3, 8 równa się 48 i 2 i to jest minus 72 to będzie minus 64 równa się 48 i 2, to znaczy I2 będzie minus 64 przez 48 i to jest minus 4 trzecia amper. Obliczyliśmy I2, I1. Możemy obliczyć I, które płynie tu, to jest I1 minus I2 i to jest, nie obliczyłem, ale to jest, możemy nazywać I3. I3 to jest I1 minus I2. I1 to jest 2 trzecia minus 3, 4 trzecie, to znaczy to jest 6 trzecie, to jest 2 ampery. To znaczy prąd, który płynie, jest 2 ampery. No dobrze, idziemy do drugiego ćwiczenia, ale tu jest, nie wiem, czy będę miał czas rozwiązywać tego. Tak samo mamy tu trzy oczka dowolne, możemy wybrać I1 tu, I2 tu, I3 i możemy pisać prawo Kirchhoffa. Pierwsze oczko V1 równa się R2 plus R4 razy I1 minus R4 i lub minus R2 I2 i minus R4 I3. Tu drugie oczko będziemy 0 i piszemy, to jest I2, to jest R1 plus R2 plus R3 razy I2 minus R3 i 3 i minus R2 i 1. Tu będzie minus V2, to jest ten oczko i to jest R3 plus R4, R3 plus R4 razy I3 minus R4 i 1 i minus R3 i 2. Dobrze, mamy układ równań i spróbujemy rozwiązywać, to znaczy tu ma 48, V1 to jest 48, nie 33, 48 równa się 41 minus 15 i 2 minus 25 i 3, pierwszy wzór, drugie 0 równa się minus 15 i 1 plus 42 minus 10 i 3 i tu będzie minus 24 równa się minus 25 i 1 minus 10 i 2 i plus 35 i 3. Będziemy używać metodę Cramera lub metodę wyznacznikową, tak? Wyznacznikowym, tak. To znaczy I1 będzie równo D1 przez D, I2 to jest D2 przez D, I3 to jest D3 przez D. Dobrze. I będziemy dokładnie, będę obliczył, spróbuję obliczyć wszystkie tych D-ów. Najpierw D. D to jest to 40 minus 15. Ja Wam pokażę tylko, nie będę obliczył wszystko. 40 minus 10 Wam dam wynik, możecie sprawdzić. I ja Wam pokażę jak. To znaczy tu będzie 40, 40 minus 10 Minus 10, 35, minus minus 15 to jest plus 15, minus 15, minus 25, minus 10, minus 35, minus 25, tu będzie plus, minus 25 i minus 15, minus 25 i 40 i minus 10. No dobrze. Ja wam dam wynik, mogę, to znaczy D to jest, wynik to jest, ja wam dam to, daję 40, 40 razy 35, minus plus minus, minus 100 plus 15, to razy to plus 15 razy 35, minus 25, 250, minus 25, to i to 150, plus 25 razy 40. Wam dam wynik, to jest 52 tysiące minus 11, 6, 25 i minus 28, 7, 50, to znaczy D będzie tyle. Tu możemy pisać, to jest 11 625, tu też 11 625, 11 625. Teraz D2 i D1 i D2 wam dam tylko wynik. D1 będzie, tu zamienimy do 48, 0, minus 24. D2, tak, D1, przepraszam, D1 będzie D1, dobrze, ja nie będę, dobrze, 48, 40, minus 10, minus 10, minus 35, plus 0, nie będę pisał tych, bo jest 0, minus 24, minus 15, minus 25, 40 i minus 10. Wynik, ja wam dam wynik, to jest 34, 8. Dobrze, tyle. 44 800. Dobrze, teraz obliczymy D2.
D2 będzie tu, zamienimy, to jest 40 minus 15 minus 25, tu będzie 48, 0 i minus 24. Ja Wam dam wynik od razu D2. To D2, tak? To jest 22 200. 22 200. Dobrze, obliczyliśmy D2. D2, tak? D1, D2, D2, przepraszam, D2 to nie jest tyle, to jest 8600. To jest ostatnie 8600 i D3. D3 będzie minus 15, 40, minus 10, 48, 0, minus 24 i wynik jest 22 200, 22 200. To znaczy, możemy powiedzieć, że się obliczyłem i 1 będzie równo 2, 9, 9, 4 amper. Tak, i 2 to jest 1,6 amper. I 3 to jest 1,91 amper. I I4 to znaczy prąd, który płynie tu. Jeżeli chcemy, to jest 1,084, to znaczy to jest 1 minus I1 minus I3. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.